Dobry wieczór, witamy Państwa z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu pierwszej kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Warta Poznań, Pogoń Szczecin. Wynik meczu 0-1. Pierwsza część konferencji będzie miała... Gościem pierwszej części konferencji będzie trener drużyny gości, pan Jens Gustafsson. Dobry wieczór. Oraz Artur Bańko, który będzie tłumaczył wypowiedzi trenera. Oddaję głos i proszę o podsumowanie.
About the game.
Okay, when you start the season, the first game is always very tight and tough to win.
Kiedy startuje się sezon, to pierwszy mecz zawsze jest trudny i ciężki, by go zwyciężyć.
And this game was not any exception from this.
No i ten mecz nie był jakby wyjątkiem od tego.
It was very hard to get speed in the ball. It was hard to break Warta when it was staying in low defense.
Trudno było nadać piłce takiego pędu na tej murawie, a i trudno było przebić się przez defensywę Warty.
And they was dangerous during the full game with set pieces, corners and throw-ins.
No i duże ryzyko, duże zagrożenie po stałych fragmentach Warty.
So the game was like we expected, tough, tight.
Takiego meczu właśnie się spodziewaliśmy, zaciętego i twardego.
However, to do win these 3 points, to take the challenge, but it is to come here and win. I'm very proud of our Pogoń players today.
Ale na pewno co należy podkreślić, to, żeby wygrać tutaj dzisiaj, to robota piłkarzy, z których jestem bardzo dumny, z ich pracy, którą wykonali.
Everyone sacrifice for the team's best in the absolutely best way, and that makes us sit here with 3 points. So I'm very proud of our Pogoń.
Każdy poświęcił naprawdę dużo, żebyśmy dzisiaj tutaj mogli siedzieć jako zwycięzcy. Jestem z tego bardzo zadowolony, jestem z nich dumny.
Dziękuję bardzo. Teraz trener jest do Państwa dyspozycji. Jeżeli ktoś będzie chciał zadać pytanie, proszę się przedstawić i podać nazwę redakcji. Będę udzielał głosu. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Łukasz Koronowski, Pogoń Sport.net. Chciałem zapytać trenera, czy dyspozycja Kamila Grosickiego trochę słabsza w dzisiejszym meczu wynika z tego, że zaczął on przygotowania trochę później niż reszta drużyny?
About Kamil Grosicki, he didn't look like good as we expect. Maybe it's because of he starts the preparation like after the team, week after the team.
No, there was a lot of players that looked good that started at the same time like him. Kamil Grosicki, your expectations on him is that he scores 3 goals every game, but he's a human being. Sometimes the performance of players is not on top level, and sometimes it goes up and down.
To jest tak, że wielu piłkarzy możemy powiedzieć, że nie było dzisiaj na tym poziomie, którego byśmy mogli oczekiwać. Od Kamila Grosickiego oczekuje się zazwyczaj, że strzeli w każdym meczu 3 bramki, ale Kamil to jest tylko człowiek i nie będzie zawsze wyglądał, nie będzie zawsze najlepszą wersją siebie.
He's the captain for Pogoń. I'm very grateful for him, and I think his performance was quite okay. Like the other team, everyone was sacrificed. So we will, as a team, get better and better.
Cieszę się z tego, że Kamil został kapitanem i wyglądało to tak, że poświęcał się tak samo jak reszta drużyny dla tego zwycięstwa, a na pewno będzie tak, że będziemy wyglądać coraz lepiej ogólnie jako drużyna.
I feel very, very relaxed when he is running the team like he do.
Jestem bardzo zadowolony z tego, jak Kamil sprawia, że drużyna funkcjonuje, jak na nią wpływa.
Dziękuję. Ok, jeśli nie ma pytań, to kończymy te...
Panie trenerze, jakby pan ocenił, Jakub Lisowski, Głos Szczeciński, przepraszam bardzo, proszę. Jakby pan trener ocenił strzelca oczywiście bramki w dzisiejszym meczu? Czy on już przed meczem dał panu znać, że tą bramkę dzisiaj strzeli, że nie musi się pan o nic martwić?
About Kuru, is he say to you before the game, be calm, I'm gonna shoot the goal? About Kuru, of course.
No, I said to him.
Nie, to ja jemu powiedziałem, że ma strzelić.
Okay, nie ma pytań, dziękuję bardzo. Za chwilkę
Okay.
Thank you.
spotykamy się z trenerem Szulczkiem.
Dziękuję.
Dziękuję.